W tym filmie przyjrzymy się trzem opisom kundalini: doktora Dispenzy, doktora Hawkinsa i mojemu. Zapraszam.
You have an enormous amount of energy in your first center. So much life force that it can create another human being. That's a lot of coiled up energy. And if energy then, that all of that energy could make it to your heart. If it makes it to your heart, it's gonna go to your brain. But why not direct it right to that mystical center, to where some conditioning, some veil, some illusion is removed every time our heart opens, every time we connect. We are redistributing that energy between these first three centers. We want the autonomic nervous system to start balancing energy in these three systems. Imagine the same passion you have in your first center being amplified in your heart. That's a lot of love. That is an enormous amount of love. And it, and, and, and when it happens, <laughs> sometimes it's almost like you have to malfunction for a bit. I mean, it's happened to me. I, I, I don't function very well. Because it's so big, I, I have to. I need a moment. I just need a moment to let it in. It's not something, it, it, it's big. And if that energy makes it to the heart, and it can move right to those crystals in the pineal gland, and that pathway of one four six begins to become opened, and you're training your autonomic nervous system to do it. In time, it'll redistribute that energy amongst these centers. And you can ask my team leaders, uh, a lot of them that have been doing this, and some of the people in this room that have been to several week-long events, there that moment where it has, it starts to happen and it starts to move, and it's, it's, it's wonderful. But I want to emphasize that this work is not about having a, a kundalini or a pop, or that's the side effect I want you to understand of energy moving. I have had enormous amounts of energy strike my brain and nothing. I, I was in bliss, my body did nothing. I have other times where there's energy moving through my body and it's trying to find a pathway and it does weird things. But it finally works its way out if I keep surrendering to it. I don't make that a habit 'cause then I'm stuck. I'm, I'm repeating the same thing. If it's happening over and over again until it's done, it usually changes. But we're not doing this work so you could say, oh, <laughs> I popped, you didn't pop, what was up with you? Are you gonna go all in? That's not what this is about. This is not about competition. And then the person who hasn't popped, what am I doing wrong?
And that's polarity and that's duality. Just remember, there, when there's a change in consciousness, there's a change in energy. And people have the mediation of energy when it's right for them. And I have had all kinds of crazy things, but what I realized is that if I'm just doing the work to produce that crazy thing and my life isn't looking pretty good, there's something missing. Would you agree? It has to be that you this is practical, that your, that your efforts are a continuum. There's no end to it. And the side effects that take place with your body, the side effects that take place in the, in the mystical, whatever, that's, that's incidental to what you are doing to create a better life, to create a new moment, to create a new experience. So don't get caught up in the phenomenon. Just get lost in the effort. That's all you have to do. How many people understand what I'm talking about? Can we just take care of that as a group?
I chciałem dodać komentarz do tego, co powiedział Dispenza, ponieważ niesamowicie się to pokrywa z moim doświadczeniem i z moim poglądem na życie i z tym, co przekazuję, ponieważ uważam, że dyscyplina i praktyki są konieczne. Wiele osób myśli sobie życzeniowo, na tym też opiera się głównie prawo przyciągania i chcą coś mieć bez włożenia swojego wysiłku, bez włożenia pracy. To, co przed chwilą też usłyszeliśmy od doktora Dispenzy, tak to po prostu nie działa. I tak samo w moim przypadku się okazało, więc ja też jestem tego potwierdzeniem, gdyż ja tutaj na YouTube jestem może od ponad dwóch lat, natomiast medytuję już od jedenastu lat, więc za sobą mam tysiące godzin medytacji, innych praktyk jogi, e, różnych praktyk, którymi zresztą też się dzielę tutaj na kanale, w swoich kursach i tak dalej, bo jest tego naprawdę dużo i są to skuteczne narzędzia. Natomiast włożyłem w to mnóstwo zaangażowania wtedy, kiedy nikt nie widział, wtedy, kiedy inni ciągli mnie na imprezy, czy starali się złapać w te moje stare, niechciane już nawyki, tak? Ja mówiłem nie, stop, to czasami wiadomo się gdzieś tam e, kusiłem, skuszałem. E, natomiast e, nawet jeżeli mi się cokolwiek nie udało, to wstawałem nowego dnia i mówię nie, dość, ponownie to, że zaliczyłem jakąś wpadkę, to nic nie, nic nie znaczy, e, nie chcę tego i dalej kontynuowałem i powracałem do swojej dyscypliny i, i ta dyscyplina umysłu jest ekstremalnie ważna. W zasadzie nie ma nic ważniejszego, ponieważ ciało się całe dostosuje zaraz po tym, kiedy tylko zmieni się to coś w naszym umyśle, kiedy albo zmienimy jakieś przekonanie, albo jakiś wzorzec myślenia, albo postrzeganie, albo myślenie o czymś. To po prostu tak jakby się wszystko zmieniało, tak? I my się zmieniamy, i nasza energia się zmienia, to co właśnie mówił też Dispenza, ale ja jeszcze pokrótce opowiem o tym później, natomiast teraz przechodzimy sobie jeszcze do Davida Hawkinsa, co on ma do powiedzenia w tym temacie bardziej od strony naukowej. Podstawowa energia duchowa bądź życiowa zwykle nazywana jest energią chi albo kundalini i biegnie nie tylko w górę specjalnego kanału w kręgosłupie, ale też przez system punktów akupunkturowych poprzez układ nerwowy ciała oraz przez dwanaście głównych meridianów, które ostatecznie dostarczają życiową energię do wszystkich najważniejszych narządów ciała. Te energie i punkty akupunkturowe są jednocześnie związane ze wszystkimi poszczególnymi mięśniami i grupami mięśni. Jest to podstawą dla klinicznego zastosowania testu mięśniowego do celów zarówno diagnostycznych, jak i terapeutycznych. Ogólnie rzecz ujmując, poziom energii duchowej, akupunkturowej, jest regulowany przez grasicę, która leży tuż za górnym mostkiem. Zadaniem grasicy jest wspieranie układu odpornościowego ciała. Produkuje ona tak zwane komórki odpornościowe albo limfocyty T, które niszczą komórki nowotworowe albo zakażone drobnoustrojami. Energię grasicy wyczerpują przede wszystkim negatywne emocje i postawy. Energia duchowa, lub też kundalini, tak jak ją tutaj nazywamy, wraz z rozwojem świadomości zaczyna coraz bardziej dominować, aż w końcu jej obecność staje się wyczuwalna. Energia ta zaczyna płynąć wszędzie i wpływa nie tylko na subiektywność, ale również na postrzegane doświadczenie. Życiowe doświadczenia stają się stopniowo coraz bardziej dobroczynne i szczęśliwe. Subiektywne odczucie tego pola energii jest wspaniałe i słodko przyjemne. Na ogół doświadczane jest ono jako płynące w górę pleców i kręgosłupa do mózgu, gdzie można skierować je w każdy określony obszar mózgu poprzez samo skupienie uwagi. Czasem energia ta sama z siebie wypływa przez ciało z obszaru serca. Ten strumień energii wzmaga uzdrowienia nas samych i przemiany innych. Jest polem energii, które wzmaga cudowne odczucia. Dominacji tego pola energii może towarzyszyć też pojawienie się tak zwanych siddhi, czyli pozornie niezwykłych, paranormalnych zdolności albo możliwości, które różne kultury opisywały od wieków. Na przykład pojawia się zjawisko psychometrii, obejmujące zdolność do rozpoznawania właściciela albo historii poprzednich właścicieli dotykanych przedmiotów. Może też pojawiać się zdolność projekcji astralnej, bilokacji na przykład Ojciec Pio, zdalnego widzenia, jasnowidzenia, jasnosłyszenia i komunikacji telepatycznej.
Te zjawiska pojawiają się spontanicznie i automatycznie i nie są rezultatem osobistej intencji, ani nie mogą być intencjonalnie kontrolowane. Wraz z rozwojem tej energii zwiększa się nasz poziom świadomości, a poziom świadomości jest skorelowany z tym, jakie człowiek ma założenia intelektualne oraz jak percypuje na świat, a zatem określa nasz światopogląd i sposób doświadczania. To z kolei związane jest z możliwościami, wyborami i reakcjami, które odzwierciedlają się w postawach, decyzjach, zainteresowaniach zawodowych i życiowych celach. To, na jakim poziomie percypujemy, dotyczy szerszego kontekstu i określa, jakie wybieramy wartości i co ma dla nas znaczenie i wagę. Poziom świadomości jest też nierozerwalnie związany ze strukturą psychiczną i emocjonalną, jak również ze światopoglądem, zdrowiem fizycznym i psychicznym oraz trybem życia. Co ważniejsze, poziom świadomości skorelowany jest też ze zdolnością do świadomości duchowej. Zdolność do świadomości duchowej odzwierciedla się w postawach filozoficznych, łącznie z poglądami na społeczeństwo, historię, systemy prawne, politykę i instytucje rządowe. Wpływa również na nasze wrodzone poczucie odpowiedzialności, poczucie własnej wartości i utożsamienie się z określonymi cechami osobowości. Wynikający z tego typ psychologiczny decyduje o tym, jakie treści mentalne będą przyjęte albo odrzucone, wyparte albo usprawiedliwione, rzutowane na innych lub zwrócone przeciw sobie. W sumie te psychologiczne czynniki będą klasyfikować wszystkie doświadczenia albo koncepcje jako dobre kontra złe, przyjemne kontra bolesne i atrakcyjne kontra odpychające. Te postawy odnoszą się też do psychicznego lub fizycznego zdrowia i długości życia, jak również do etyki, moralności, społecznych i osobistych zachowań, prawdopodobieństwa przestępczości i zdolności pojmowania. Postawy te odnoszą się też do spraw życiowych, takich jak dochód, kwalifikacje, majątek czy osobowość, odpowiedzialność, wyznaczane cele, sytuacja rodzinna, status socjoekonomiczny, a nawet do takich rzeczy jak reakcja na reklamy i nawyki konsumpcyjne. Te postawy pokazują też zdolność do szczęścia, zadowolenia i miłości. Odnoszą się nawet do stylów społecznego spędzania czasu, wyboru rozrywek i lektur, jak również i preferencji dotyczących kanałów telewizyjnych i programów, nawyków i wypoczynku. A teraz pokrótce chciałem Ci opowiedzieć o kundalini z mojej perspektywy. Zdaję sobie sprawę, że to jest tylko jedna z wielu możliwości, więc nie bierz tego za pewnik, tylko być może za inspirację albo za jedną z ewentualności, w jaki sposób można do tego dojść, ponieważ ja swojej kundalini w zasadzie wypracowałem.
gdyż tutaj w tym rozwoju jestem od około jedenastu lat, medytuję, piszę dziennik i robię różne inne dziwne rzeczy i testowałem na sobie mnóstwo praktyk. Natomiast ja bardzo tego chciałem i poszedłem w tą duchowość i w ten rozwój na całego i był nawet okres kilkuletni, przez który codziennie przez sześć godzin, przez pierwszych sześć godzin przeznaczałem ten czas na swoje praktyki, na rozwój duchowy, na rozwój świadomości, na pracę z emocjami i tak dalej. Więc tego wysiłku włożonego w, w sumie w zmianę było naprawdę w tysiącach godzin. No i dlatego też tak po prawdzie to ten styl również promuję, gdyż większość ludzi może sobie myśleć, że przyjdzie samo, a moim zdaniem nic nie przychodzi samo. Musimy włożyć swoje staranie w zmianę, w chęć bycia, w zmianę, w dojście do. I, i dzielę się tak tym wszystkim tutaj na kanale, w swoich kursach jeszcze bardziej szczegółowo, z pewnych względów bezpieczeństwa, powiedzmy, i swojego, i innych ludzi. Natomiast mm, to, co mogę powiedzieć, że kiedy faktycznie oddamy się tej prawdzie i staramy się tutaj żyć według pewnych wartości, wcielać nowe, konstruktywne postawy w swoje życie, chcemy być jak najlepszym człowiekiem. Uważam, że każdy chce. Sokrates już też to mówił, tak, że każdy z nas stara się jak może, ale po prostu korzysta z nieefektywnych metod. Więc stąd wiem w sumie, że no akurat te narzędzia, które ja stosowałem i które polecam, po prostu są skuteczne. Natomiast też wymagają od nas dużo, tak? Bo po prostu musimy to robić, musimy chcieć. I tym takim pierwszym przełomem, o którym już tutaj się dzieliłem na kanale, było to doświadczenie samadhi, w którym to po prostu z-, mój umysł znieruchomiał, zatrzymał się i to było tak przepotężne doświadczenie, w którym to poczułem, jakby ktoś ściągnął mi bielmo z oczu, bądź odsłonił firanki, zasłonki, tak? Po prostu tak jakbym przejrzał na oczy i od tamtego momentu zacząłem czuć, otworzył się we mnie tak zwany wymiar wewnętrzny, o którym na przykład mówi Eckhart Tolle i, i zaczęło dziać się bardzo dużo we mnie. Po prostu uruchomiłem tą pewną energię, która normalnie jest przytłumiona, taka zaciemniona przez nasz umysł. Ponieważ kiedy jesteśmy tylko skąpani w swoich myślach, Jest to taka trochę iluzja życia jakby, a kiedy nagle ten komentator się zatrzymuje, znika bądź znacząco wycisza, nagle eksploduje w nas mnogość doznań. I to często objawia się poczuciem błogości, euforii, miłości, rozmaitych takich stanów, które też często są połączone z ogromnym współczuciem, z współodczuwaniem, które tak naprawdę jest miłosierne, miłujące. Ponieważ to nie jest współczucie typu użalanie się, czyli takie jakby destrukcyjne, tylko to jest współczucie miłujące i generujesz sobie jeszcze więcej miłości, ponieważ no, wczuwasz się w całe istnienie, w stworzenie, nawet um, gdzieś tam zwierzątko czy robaczek również widzisz, jak sobie żyje. I od tamtego momentu bardzo dużo płaczę. Bywają miesiące, gdzie codziennie płaczę, ale mówię, no nie jest to płacz destrukcyjny, tylko jest to płacz taki ze wzruszenia, z miłości. Ponieważ czasem dzieje się tak, że ta energia, nazwijmy ją energią właśnie miłości, jest tak potężna, tak silna, że czasem przytłacza i od razu wysypują mnie ciarki na całym ciele i, i, i to jest takie błogie, takie przyjemne, że aż no po prostu leci łezka gdzieś tam, tak? I to, co się też pięknego stało od tamtego momentu, ale cały czas zacząłem kult, cały czas, jeszcze bardziej nawet wszedłem w ten proces, tak? Swoich praktyk i tak dalej, ponieważ um, miałem coraz lepsze wewnętrzne rozpoznanie, ponieważ tak naprawdę zrozumiałem, że istnieje tylko świat wewnętrzny, czyli mój świat wewnętrzny stał się dużo bardziej realny niż cokolwiek zewnętrznego. Zrozumiałem tą zależność, tak? Nawet kiedy sobie, nie wiem, wziąłem płyn, napiłem się czegoś, to dosłownie widziałem, jak dana wibracja, jak ten dany płyn się rozprowadza po moim ciele, jakie doznania rozprowadzają. Każdy dźwięk, który gdzieś tam słyszę, ma jakieś odzwierciedlenie w moim ciele. Tak samo każdy obraz, na cokolwiek bym się nie spojrzał, to wszystko, to wszystko odczuwamy wewnątrz siebie, nie na zewnątrz. Stąd jest to pewnego rodzaju pomylenie, tak? Ja patrzę się na coś pięknego i myślę, że piękno istnieje tutaj, a to tak naprawdę był tylko pewien impuls, który wywołał we mnie to doznanie. Ale piękno, czy tam, czy to wszystko tak, czego doświadczamy, znajduje się tutaj. I kiedy zacząłem też nadawać priorytet temu wymiarowi wewnętrznemu, to coraz więcej zacząłem czuć, coraz mniej zacząłem myśleć i nabyłem tą umiejętność wyłączania myśli. I tak naprawdę to jest, yy, działa tak samo jak każda inna umiejętność, czyli na przykład jeżeli raz nauczysz się jeździć na rowerze, to możesz nie jeździć przez kilka lat, ale po tych kilku latach wsiądziesz na rower i będziesz jechał. Albo tak samo z pisaniem, tak? Kiedy raz nauczysz się pisać, to po prostu z tobą już zostaje, pomimo że możesz nie używać pisania na długie lata, ale po prostu wiesz, że potrafisz. I tak samo jest z umysłem. Kiedy umysł jest odpowiednio wyszkolony, kiedy znajdziemy ten pewien przycisk, którego nie da się właśnie zidentyfikować nigdzie na zewnątrz, a jest po prostu gdzieś tutaj w nas nieulokowany, bo on dzieje się wolicjonalnie, to po prostu z wielką łatwością możesz te myśli jakby wstrzymać. I to daje ogrom mocy twórczej. To jest, mm, to jest typowa kreacja, ponieważ tutaj wszystko w zasadzie jest kwestią wyboru. I od razu też pewne sprostowanie, bo kilka osób może sobie pomyśleć i troszeczkę wyidealizować ten stan, a nie o to mi chodzi, ponieważ nadal odczuwam ból, nadal odczuwam różne emocje, również te negatywne, jak lęk, strach i tak dalej. Natomiast to wszystko już mnie nie przytłacza, ponieważ to tak jakby przeze mnie przepływa, czyli jestem w takim większym flow. Zauważam, że nie ma co się bać emocji, że to jest tylko pewnego rodzaju informacja i tak naprawdę nie łapię się, nie trzymam się kurczowo żadnej emocji poprzez to, no dana emocja, powiedzmy, odczuwam jakiś lęk z jakiegoś tam powodu, ale mam to wewnętrzne rozpoznanie, ponieważ dostrzegam to i też w pewien sposób już automatyczny to przeze mnie przepływa. Bo to właśnie wzbranianie się przed daną emocją, no sprawia, że my jakby się tutaj spinamy, tak? I nie chcemy tej emocji wypuścić. O, lęk, czuję lęk, nie, nie, nie. No i w, w efekcie czego ten lęk tylko narasta, narasta. Kiedy go zaczynasz przyjmować, tak? Bo coś się wydarzyło, jest jakiś lęk, to po prostu on jest i znika. Jest i znika. Więc to tyle miałem do przekazania w tym materiale. Mam nadzieję, że te informacje okazały się dla Ciebie przydatne i być może kilka z pewnych kwestii się wyjaśniło. Jeżeli chcesz porozmawiać ze mną jeszcze bardziej osobiście, to zapraszam Cię do konsultacji. Linki i szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem i w komentarzu. Porozmawiamy sobie o życiu, o świadomości, o emocjach, no i przede wszystkim o Tobie, o Twoich problemach. Więc dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia.